Wielbimy Cię, Najświętszy Panie Jezu Chryste, tu i we wszystkich kościołach Twoich, które są na całym świecie, i błogosławimy Tobie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Pokój i dobro, kochani parafianie. Na początku chciałem się Was zapytać, jak się czujecie w ogóle, jak zdrowie, jak żyjecie, każdego z Was. Do każdego z Was kieruję to pytanie, czy wszystko w porządku, czy ze zdrowiem i z takim zaufaniem też Panu Bogu, ale też chcę Was zapytać o modlitwę, czy się modlicie, czy ufacie Panu Bogu w tej trudnej sytuacji, która jest przed nami. I przed nami jest kolejna niedziela, niedziela palmowa już, gdzie niestety jeszcze Was w kościele nie będzie. Jeszcze będziemy sprawować mszę świętą w pustym kościele, tylko dla 5 osób, dla takich przedstawicieli parafii, czy dla ofiarodawców. Natomiast będzie transmisja mszy świętej o godzinie 10 w niedzielę palmową, już tutaj z tego kościoła, z dużego. To proszę się łączyć przez ten kanał YouTube i projekt kapucyński. Możecie się z nami połączyć na mszy świętej, tutaj sprawowanej w niedzielę palmową o 10. Później kolejne transmisje, bo rozpoczynamy już Wielki Tydzień. Niedziela Palmowa, czyli Niedziela Męki Pańskiej, rozpoczyna Wielki Tydzień. To są te najważniejsze dni i misterium paschalne później. Dlatego już dzisiaj o tym mówię, że będą transmisje liturgii Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku i Wigilii Paschalnej w sobotę, w czwartek o godzinie 18. Transmisja z tego kościoła w piątek również o godzinie 18, tu z tego kościoła. I w sobotę o godzinie 20 transmisja Wigilii Paschalnej z tego kościoła. Niestety kościół będzie bez was, no nie będzie was. Sami bracia będziemy sprawować tą liturgię, ale chcemy udostępnić wam taką możliwość, żebyście przeżywali ją razem z nami przez te łącza właśnie internetowe.
Do tego Was zachęcamy i prosimy jeszcze zostańcie w domach, jeszcze się przeżywajcie ten czas z rodzinami, ale łączcie się właśnie z Kościołem całym, który taką możliwość nam daje. Jeśli chodzi o spowiedź, to już w tym tygodniu jest taka możliwość przychodzenia od 9 do 14, do 12 i później od 14 do 18. Kościół jest cały czas otwarty. Jeżeli ktoś potrzebuje spowiedzi, to również na tą spowiedź zapraszamy. Można poprosić kapłana później, żeby też udzielił Komunii Świętej. To żeby rozładowywać jakby takie napięcie, że można skorzystać ze spowiedzi przed świętami, czy ewentualnie później po świętach, bo spowiedź wielkanocna, która nas obowiązuje, trwa. Wiemy, że aż później cały okres wielkanocny, aż do niedzieli Trójcy Świętej. W niedzielę palmową będzie też taka możliwość w Starym Kościele przyjmowania Komunii Świętej. Tak było już tydzień temu, w tamtą niedzielę. Może nie wszyscy o tym wiedzieli, nie chcieliśmy też jakby was zapraszać, ale jest taka możliwość, że ci, którzy poczują, oczywiście z zachowaniem wszystkich środków bezpieczeństwa, z tymi zarządzeniami, które nas dotyczą, to jest bardzo ważne, tego musimy pilnować wszyscy. To jest tak, ale jest taka możliwość, że można przyjść do Starego Kościoła w ciągu dnia, przez cały dzień Stary Kościół będzie też otwarty, tam będą dyżury kapłanów. Jeżeli ktoś będzie mógł i chciał i miał takie pragnienie duchowe przyjąć Pana Jezusa po wysłuchaniu mszy świętej gdzieś w telewizji, czy właśnie w online o 10 tutaj z naszego kościoła, można będzie przyjść, przyjąć Komunię Świętą w Starym Kościele. Spowiedź w tym kościele, w dużym, w nowym, jest w kaplicy Matki Bożej Fatimskiej. Nie musimy wchodzić do konfesjonałów, bo niektórzy mają lęki, żeby wchodzić jeden po drugim do konfesjonału. Dlatego spowiedź zrobiliśmy w kaplicy Fatimskiej z zachowaniem takiej odległości bezpiecznej od kapłana, żeby się nie narażać jeden z drugim, jeden drugiego na jakieś niebezpieczeństwo. Ale jest taka możliwość też spowiadania się właśnie w kościele w tym czasie, w tych godzinach, o których mówiłem. Niedziela Palmowa rozpoczyna ten okres naprawdę taki szczególny, wielki. Będziemy czytać już w niedzielę opis męki Pana Jezusa z świętego Mateusza. I tam zaraz na samym początku jest takie słowo. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go, gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł, idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. U ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. To jest też jakby słowo, że do nas kierowane przez Jezusa, że w tym roku paschę będziemy przeżywać u ciebie, w twoim domu, w twojej rodzinie. I na to się musicie przygotować. Za tydzień przed Wielkanocą jeszcze powiemy o poświęceniu pokarmów w domach.
Żebyście to przeżyli we wspólnocie rodzinnej, zgromadzeni wokół stołu. Nie będzie poświęcenia pokarmu w Wielką Sobotę w kościele, nie będzie tych wszystkich adoracji krzyża, nie będzie także Wielki Piątek, takiej dla wszystkich. Liturgia będzie możliwość, będzie kościół otwarty, będzie grób zrobiony, będzie możliwość adoracji Pana Jezusa w grobie, ale z zachowaniem tych wszystkich takich właśnie środków bezpieczeństwa, czyli po te 5 osób, chyba że coś się zmieni. Jeżeli nic się nie zmieni, to po te kilka osób możemy do kościoła wchodzić, adorować i wychodzić i tego będziemy musieli pilnować. Ale w każdym bądź razie, kochani, Niedziela Palmowa otwiera ten wielki czas Triduum Paschalnego. Życzę Wam dużo pokoju w sercu, dużo ufności i przygotujcie Wasze domy na Paschę, na to, żeby Pan przyszedł do Waszych domów i żeby Paschę przeżył z Wami, czyli tą tajemnicę właśnie śmierci i zmartwychwstania w Waszych domach. Wszystkiego dobrego Wam życzę, do zobaczenia za kilka dni. Z Panem Bogiem.